Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding and a cup of good cheer. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a happy new year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Dzień doberek moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku w tej pięknej scenerii, e, istnie świątecznej. E, właśnie sobie grzeję jedzonko, przyjechałam z pracy, jestem tak mega głodna, e, że to masakra, a więc szybkie jedzenie, trochę coś tam jeszcze ogarnę, e, i jadę na zebranie. Już mamy zebrania półroczne, zobaczymy, czy Nikola dzisiaj nie dostanie pacha na dupę. E, nie, nie, nie dostanie, bo teraz dzieci, e, już nie mają nic do ukrycia, ponieważ mamy dzienniki elektroniczne, a więc się nie uda. E, a propos lampy, bo miałam sporo zapytań odnośnie lampy, która stoi koło choinki. E, kupiliśmy ją przez Allegro. Ciężko będzie powiedzieć, gdzie dokładnie, mm, ale powiem Wam, że, e, najpierw taką lampę wypatrzyliśmy sobie, to był Teddy Misiek, nie? Teddy tam, w Teddy. E, pojechaliśmy po nią dzień później i już jej nie było, e, bo nam się podobała. No i znaleźliśmy później, e, właśnie bardzo podobną, nawet bym powiedziała, że ciutkę ładniejszą, e, przez, e, internet na Allegro. E, a więc szukajcie, e, lampa, latarnia świąteczna, wpiszecie i na pewno Wam coś wyskoczy. Nikola ma bardzo podobną lampę, tylko bez tej nóżki, taką stawianą na e, komodzie, również, e, sypie śniegiem, e, również można, e, włączyć, że jest tam ta muzyczka, e, a więc tych lamp jest do wyboru, do koloru. Mówię, wpiszcie w internet, e, lampa, latarnia świąteczna i na pewno Wam coś wyskoczy. Em, ja teraz się biorę za jedzenie, e, a potem, e, do Was wracam. O, dalej nie działają. Wróciłam do domu z zebrania. Mówię, o, zobaczę, jak lampeczki całe działają. A tu ten jeden bok dalej nie działa. No szkoda.
Chłopaki oczywiście dalej leżą. Sobcie dziś nie miał czasu. Składa dla Was filmik. A więc leżą. No, idziemy lać dupę Nikoli za naukę. Kładź się tutaj, wypinaj dupsko.
Dlaczego?
Będzie dupsko lane.
Nie.
Tutaj, proszę.
Nie.
Zobaczcie, kupiłam Nikoli na temu dywan. No trochę lichy ten dywan.
On w dotyku jest jak papier toaletowy. Taki lek, taki lekki.
No ale
Dotknij aż, dotknij, dotknij.
<laughs> kupiłam go na temu. Szczerze to nie pamiętam, e, jaka kwota była, e, ile kosztował. E, niby puchaty, ale gówniany.
I tak, co dostałam w, w dwóch kalendarzach adwentowych? Dostałam takie przypinki do kroksów.
Zobaczcie, jakie to słodkie. Jeśli
Jeszcze będę, jeszcze będę miała pełno takiego.
dużo ludzi też ma kapcie takie ocieplane na zimę dla dzieci i zobaczcie, jakie to mega słodkie, jak się ma małe dziecko i takie małe kapcioszki, kroksiki i takie te przypinki. A w tym kalendarzu, tutaj co Nikolka ma, nastolatkowym, było o
Pierwsze to jest tak, szybko powiem, e, rozświetlacz. Drugie to jest do malowania paznokci biały, lakier.
lakier,
E, trzecie to jest pędzelek do powiek.
pędzelek,
I czwarte to jest piękny błyszczyk do ust i pachnie jak cukierki.
ale jaki ładny.
Po prostu powąchaj.
Mm. Mhm, laską cukrową. No.
Bardzo ładnie pachnie.
No tym.
Jutro będę piątkę otwierał.
<laughs> O, jakaś rozchachana, chyba jakąś robotę ci dam. <laughs> Już umyta w piżamie, a mama dopiero z zebrania wróciła. Nie ciekawi cię, czy zdajesz?
O, zdaję.
<laughs> Nie zdajesz! <laughs> Profesor pracuje ciężko. Patrzę, czy się do mnie uśmiechniesz. Ej.
Ja mam czas.
<gasps> No tak. Zarobione. Też tak powiem. A my idziemy
Kiedy tak powiesz?
na górę. Że nie mam czasu? Zaraz ci, zaraz ci tak powiem. Idziemy na górę. Idziemy na górę. Tu oczywiście jeszcze pojemniki z ozdobami. Tu <laughs> pełno też różnych pojemników i ozdób. Tu jeszcze stoją krasnale, ale już po prostu ich teraz nie będziemy rozkładać. Chociaż Sobcio to ma fazę na te krasnale, będzie zaraz chciał. Muszę jakoś je schować, zakamuflować, żeby ich nie znalazł.
A tu mamy o Armagedon, no i prezentowy raj. Tu mam już popakowaną większą część prezentów dla rodzinki. Już mam posegregowane. Niektóre rzeczy będziemy przepakowywać, wiecie, tak w papier, żeby było ładniej, ale tak to tu wygląda. Dziada z babą brak trochę. Tam oczywiście sobcia wino, więc taki mały Armagedon i śmietnik tutaj jest. Ale nie po to przyszłam, przyszłam po to pudełko. Będziemy rozkładać kolejną ozdobę świąteczną. Tadam! Takie małe, niepozorne pudełeczko. Otwieramy i wyjmujemy. I voilà! Odejdź, Lucy! Jak to roz... Jak to tu rozpakować? Jak to jest tutaj? To chyba idzie do średniego. To idzie do tego. A co jest?
Nie, jest tylko tak sobie machałam rączką.
A to idzie do tego. Tak wyglądają te prezenty. Instrukcja po chińsku. Instrukcja po chińsku jest tutaj, <laughs> bo to z temu przyszło. Ciekawa jestem. O, jaki otwór. Czekaj, idę po baterię. Niosę baterię i zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Lucy! Mm, mm, mm. <gasps> Tu jest timer. Czyli jak o tej porze włączę, to co? To to będzie się tak te... Ładne! Zobacz, Sobciu! Ładne? Gdzie to stawiamy? Tu?
Nie no, pod choinkę.
Pod choinką? To idę.
Bałwanka przynieś.
<laughs> Słyszałeś, że nie chcę tego bałwanka tutaj.
No a w sklepie jakoś chciałem.
Jakiego bałwanka chciałam w sklepie? To było w zeszłym roku. O, trzeba sobie pochować kabelki. O. Tak się moje prezenty prezentują. Kolejny gadżet świąteczny. O. Wygląda to, powiem Wam, że całkiem fajnie. Mm, tylko niepotrzebnie te puszki takie ma. Ale tak ogólnie to bardzo to klimatycznie wygląda. Kopa w dupę! I tak się prezentuje już choineczka. W całości jeszcze słyszycie, bałwana brakuje. Ale jest pięknie już. Oczywiście trzeba rozpalić koniecznie w kominku, bo bez tego to ani rusz. Co to za wieczór bez rozpalenia w kominku? O!
No i otwieramy paczuszki. Te dwie większe, to wiem, co tu jest. O, tu wykorzystałam te swoje kupony w Home M U. O. Mhm. Proszę bardzo. I w tych e, dużych pachach mamy ręczniki. E, kupiłam w takim kolorze beżowym. O, dobrze widać? Do nowego domu, jakby co. <laughs> Jakby ktoś pytał. Do nowego domu kupiłam ręczniki duże w kolorze takiego bardzo jaśniutkiego beżu. Miałam wziąć e, czarne, no ale Sobcio powiedział, że woli beżowy. To wzięłam beżowy, zmusiłam się. Zmusiłam się. E, I tu mamy ręczniki w kolorze też beżowym, małe, takie do rąk. Więc nic nadzwyczajnego tu nie kupiłam, e, jeśli chodzi o te paczki, ale tu jest coś mega świątecznego i właśnie to będziemy otwierać. Tu jest coś mega świątecznego. Mam nadzieję, że tak fajne, jak było pokazane. O, a tu mamy, o, zobaczcie. Widziałam ostatnio na Instagramie e, i u dziewczyny takiej na YouTubie, że bardzo fajne są te foremki do nie tylko pierniczków, ale ogólnie do ciasteczek, e, które mają tą wykrajwaczkę plastikową. To po pierwsze, nie rdzewieją nam i możemy spokojnie je myć i przechowywać. E, a po drugie, możemy robić takie stempelki, widzicie? O, tu będzie widać z tyłu. I tak się będą prezentowały pierniki. E, I jestem mega ciekawa, jak pierniczki wyjdą u nas w tym roku. Zamówiłam dwa takie zestawy, bo wzięłam jeden taki dla Patrycji. Tak mnie urzekł ten zestaw. No i ma fajne bardzo foremki, bo ma i to takie ciasteczko tu, i ciastek jest taki fajny, gruby. Nie jest taki, że wiecie, że szyja mu odpadnie albo coś. Naprawdę wyglądają fajnie i można je potem ładnie udekorować. A więc wydaje mi się, że w tym roku pierniki będą wybitne.
I to tyle z moich zakupów. Jak na mnie to po prostu toż to szok. No i pora na relaks wieczorny, co prawda jeszcze czeka mnie składanie filmiku, właśnie mi się przerzucają dane. Tu sobie zrobiłam gorącą herbatkę w świątecznym kubeczku. No i w telewizji mój serial, nie pytajcie, prawie że wenezuelski, ale się wciągnęłam. A więc chwilka dla mnie i biorę się za montaż.